Dlatego właśnie dworzec główny możemy uznać z całą pewnością za perłę architektury Wrocławia. Mówię dla Państwa Maciej Wąsik.
Widzimy zatem, że hala ludowa jest miejscem, obok którego nie można przejść obojętnie. Z wrocławskiej Iglicy Tomasz Lato.
Park Szczytnicki to największy i najbardziej znany z wrocławskich parków. Został on otwarty przez księcia Ludwika von Hohenlohe-Ingelfingena pod koniec osiemnastego wieku. Zaprojektowano go w stylu angielskim naturalnym, co oznacza, że wykorzystano naturalne warunki miejsca, w którym usytuowano park. Nie ustawiano sztucznych ogrodzeń, a ich rolą z założenia pełnią żywopłoty, głazy czy strumienie. To szczególnie lubiane przez wrocławian miejsce jest również cenione w całej Europie, gdyż park zaklasyfikowano jako czwarty pod względem jakości na naszym kontynencie, gdzie był także jednym z pierwszych w stylu angielskim. W Parku Szczytnickim odnajdujemy przeszło trzysta dwadzieścia gatunków i odmian roślin pochodzących z całego świata. Jest to więc miejsce bardzo bogate dendrologicznie. Na terenie parku znajduje się aż sześć pomników przyrody. Oto jeden z nich, dąb Jana Stanki, liczący sobie przeszło trzysta lat i mierzący około pięciu metrów średnicy. W Parku Szczytnickim poza dominującym stylem angielskim istnieją liczne skwery w stylu francuskim. Możemy tutaj nawet zobaczyć ogród japoński. W czasie spaceru uważny obserwator ma okazję dostrzec interesujące okazy parkowej fauny. Miejsce to stało się domem dla rzadkich gatunków ptaków, które napłynęły tutaj po zniszczeniu pobliskiego ogrodu zoologicznego podczas drugiej wojny światowej. Można tu fascynować się komicznym zachowaniem wiewiórek, a także zobaczyć kunę leśną, czy nawet sarnę. Nie brakuje tu także rozmaitych budowli, takich jak na przykład ten drewniany kościół.
Park Szczytnicki to istny raj dla botaników i zoologów. Można tu także zrelaksować się i zapomnieć o problemach życia codziennego. Michał Dudzik, Park Szczytnicki, Wrocław.